Dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj pan Tadeusz Szymańczak, rzecznik prasowy Polskiego Związku Producentów Roślin Zbożowych, ale przede wszystkim też rolnik, rolnik uprawiający kukurydzę. Panie Tadeuszu, no mamy już taki czas, że, że, że na szczęście ta pogoda się zmieniła, troszeczkę się ociepliło. Pan prowadzi gospodarstwo w województwie mazowieckim. Kiedy pan ma zamiar siać kukurydzę? I na co pan patrzy w pierwszej kolejności? Na temperaturę gleby, rozumiem, tak?
No, kukurydza to, to, to taka moja pasja. Kukurydza to roślina przyszłości. Przyszłość należy do kukurydzy, to jest takie moje motto. To fakt, jak sobie patrzę na statystykę, chociażby na świecie pod względem zasiewów na trzecim miejscu, ale pod względem zbiorów na pierwszym miejscu. To ponad miliard ton zbieramy na świecie. Jeśli chodzi o kukurydzę w Polsce, ona ma troszeczkę kłopoty, dlatego że nie jest chyba przez polityków doceniana. Różni ludzie różnie o tym mówią, że to roślina, która się nie nadaje, bo ona jest rośliną tropikalną czy klimatu gorącego. Oczywiście te mity trzeba łamać. My mamy pod ręką tutaj bynajmniej moje gospodarstwo rodzinne. Instytut Hodowli i Aklimatyzacji Roślin długie lata pracował nad tym, żeby zaaklimatyzować tą roślinę. Ale wracając do kukurydzy na naszym rynku, ona praktycznie znalazła już swoją pozycję i troszeczkę wyhamowała, dlatego że od kilkunastu lat przekroczyliśmy powierzchnię ponad jednego miliona hektarów, to jest w zależności od lat, jeśli wypadają zboża, na przykład ozime, w to miejsce wchodzi również kukurydza na wiosnę i to sięga niejednokrotnie milion dwieście, milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy hektarów. Jeśli mamy mówić o biologii, o, o siewie, o uprawie, to tutaj można by bardzo długo rozmawiać, ale skoncentrujmy się może na siewie. Rok obecny na razie jest w miarę normalny. Ilość opadów jest może nawet troszeczkę przekraczająca poziom średnich opadów. W moim rejonie spadło prawie w kwietniu sześćdziesiąt milimetrów. Nie wszędzie się da wjechać w pole, ale jeśli patrzymy, a bynajmniej moje doświadczenia i mojej rodziny, to pokazuje, że należy zwracać uwagę na wiele aspektów. Pierwsze to jest termin agrotechniczny. No i dla studentów, dla innych, dla początkujących zawsze się mówi gdzieś tam w opisach, że jest to trzecia dekada kwietnia i to jest zazwyczaj prawda. Ale jeśli patrzymy bardziej od strony biologicznej, to patrzymy na kalendarz fenologiczny Kiedy kwitnie mniszek, kiedy kwitnie tarnina, to termin siewu jest właściwy dla kukurydzy. Drugie, to wiąże to się również z obserwacjami, badaniem temperatury gleby na głębokości pięciu centymetrów. I dzisiaj nasza wiedza się poszerzyła, bo jeśli chodzi o typ ziarna flint, one są bardziej odporne na warunki stresowe wiosenne i ta temperatura musi być na głębokości pięciu centymetrów co najmniej osiem stopni. Jeśli chodzi o denty, które mają również swoje zalety, ale są mniej wrażliwe na te warunki stresowe, termiczne, to około dwóch stopni musimy podnieść tą temperaturę, musi być około dziesięciu stopni, żeby nie przechodziła ona nadmiernego stresu. Bywa również w moim środowisku, że jak ktoś przejedzie przez wieś siewnikiem, to zaczyna, y, zaczynają wszyscy w okolicy mówić, no to chyba już trzeba y, siać i y, prędko, szybko to niejednokrotnie robią. Bywało, w, już nie pamiętam w którym roku, ale kilka lat do, do tyłu, że część rolników posiała w okolicach dziesiątego piętnastego kwietnia i kiedy przyszły y, y, przymrozki, kiedy przyszły ochłodzenie i przez dłuższy okres czasu i była nadmierna wilgotność, to znam rolników, którzy przesiedzi-, prze-, przesiewali kukurydzę nawet pięćdziesiąt hektarów. W związku z tym są to dodatkowe koszty, które nie, na pewno nie zostaną zrekompensowane. Jeśli chodzi o ten termin właściwy, kukurydza potrafi sobie to wszystko dopasować. Jeśli pozostała część terminu wzrostu już kukurydzy będzie właściwa, będzie można liczyć na właściwy plon i trzeba pamiętać, że niejednokrotnie ta niedostateczna ilość wody nie oznacza ra-, radykalnego spadku plonów, bo wystarczy, że będzie właściwy rozkład tych, em, opadów i może na wiosnę tych opadów za dużo nam jest nie potrzeba, bo roślina jest, e, maleńka, e, dopiero co, e, rośnie, więc tej wody tam nie potrzebuje za dużo. Ale kiedy ona przechodzi drugą fazę, tak zwaną fazę intensywnego wzrostu, gdzie potrafi dziesięć do piętnastu centymetrów nawet przyrastać dobowo, to wówczas potrzebna jest odpowiednia ilość wody. A największa ilość wody potrzebna jest wtedy, kiedy kukurydza jest wypełniana, to tej wody jest potrzeba. Jeśli byśmy popatrzyli na ten rozkład, to gdyby te dwa tygodnie Kiedy kukurydza ma to zapotrzebowanie największe, kiedy ona wiechuje, kiedy zawiązuje kolby, kiedy jest potrzebna duża ilość wody i jest tej wody dużo lub też sporo, to można się spodziewać, że plon będzie w miarę dobry, ale nieraz bywa tak.
Mhm. Panie, panie Tadeuszu, ale wracając do pana gospodarstwa, kiedy pan ma zamiar wysiać kukurydzę u siebie? Na co pan przede wszystkim zwraca uwagę w swoim gospodarstwie i czy właśnie bierze pan pod uwagę te ziarna, wczesność danej odmiany, czy to właśnie logistycznie się odbie- u, u pana odbywa? W jakim kierunku pan idzie, jeśli chodzi o siew?
My zazwyczaj, ponieważ prowadzimy również poletka doświadczalne od już trzydziestu trzech lat, w związku z tym i doświadczenia żeśmy na, nabrali, my siejemy, czy też zamierzamy siać zazwyczaj po dwudziestym, bywa, że nawet w okolicach dwudziestego szóstego. Staramy się, żeby siewy zakończyć.
Nie śpieszy się pan, rozumiem, tak? Nie śpieszy się pan z siewem.
Nie, absolutnie, absolutnie. Ja tu chciałbym też powiedzieć, że bardzo istotnym i ważnym elementem jest dbałość o glebę, erozję, zatrzymywanie wody, zmiana technologii uprawy gleby to jest bardzo istotne, przez co się również gleba nagrzewa. Wystarczy mieć uproszczoną uprawę i de facto podnosimy ilość wody, a wystarczy o pół procent podnieść próchnicy i około czterdzieści procent możemy zatrzymywać dodatkowo wody i pośpiech praktycznie nie jest wskazany. Mniejszym błędem jest, jeśli ktoś nie zdąży i sieje na przykład w okolicach trzeciego maja, piątego maja, to jest mniejszym błędem niż zasieje za wcześnie, ponieważ nasiona, które leżą w glebie niejednokrotnie długo, praktycznie tracą energię kiełkowania. W związku z tym może to spowodować, że jeśli zrobi się na górze skorupka, to zasiejemy ciut głębiej i długo nie może wyjść ta kukurydza. To bywało tak, że ona później nie może przez tą skorupkę się przebić i wyjść i zostaje, ginie pod, pod glebą. To jest również dość istotne i ważne. A dlaczego mówię o tym, że również jest istotne i ważne przygotowanie gleby? Otóż my dwa tygodnie wcześniej wysiewamy nawóz azotowy, mocznik, mieszamy go z glebą, przygotowując pole już dwa tygodnie wcześniej do siewu.
Dlaczego? Dlatego, że ta gleba, tworzy się ta warstewka, taka skorupka na wierzchu i wówczas nie mamy w drugiej połowie maja tego efektu erozji tych burz piaskowych, które obserwujemy. Ja zresztą publikuję to na Facebooku, na YouTubie, pokazuję, jakie są tego skutki bardzo przykre. Dlatego na wszystko trzeba zwracać uwagę, dobrze stosować się do tego, co powiedziałem, terminów, w których musimy robić odpowiednie zasiewy. Dlaczego to jest tak istotne te dwa tygodnie wcześniej, żeby nie ruszać gleby? Po drugie, że w chwasty w gorszych warunkach klimatycznych i glebowych, one lepiej sobie radzą, szybciej wychodzą niż kukurydza, a przypomnę, że kukurydza jest rośliną bardzo wrażliwą na konkurencję do wody, do składników pokarmowych, do światła. W związku z tym mamy pewne kłopoty. I nawet kiedy mamy chwasty bardzo uciążliwe w kukurydzy, a one się zdarzają, to jest możliwość jeszcze tydzień, czyli w sumie od momentu uprawy do momentu naniesienia środka ochrony roślin mamy prawie trzy tygodnie. W związku z tym wyszły już chwasty i te uciążliwe też zaczynają wychodzić. Można zastosować glifosat w niewielkich ilościach ze środkiem doglebowym. Wtedy skutek efektu tego pozbycia się chwastów mamy o wiele, wiele większy. To są rzeczy istotne i ważne.
Aha, też jest duży problem z ptakami dzikimi, które wyjadają, prawda, nasiona w momencie, kiedy one długo zalegają. Czy pan miał takie problemy u siebie?
To jest problem w całej Polsce. Mało tego, tych szkodników nam przybywa. Pani mówi tu o szkodnikach, praktycznie o ptakach. Faktycznie jest tak, to jest okres lęgowy dla wron i one wtedy, kiedy mają młode, nasza kukurydza wychodzi i one nie, po zasiewie nie szukają w glebie tej kukurydzy, tylko kiedy szpilka wyjdzie, ta kukurydza wyjdzie, to za tą szpilkę wyciągają, odcinają ziarniak, a resztę nam zostawiają. Tragicznie pole wygląda, nie jest, jak się uprą na niektóre pole, to nie jest możliwe upilnować takich ptaków, bo one od samego świtu praktycznie tylko czekają, żeby praktycznie nalecieć na pole. Ale ostatnio są również żurawie, które również dziesiątkują plantacje kukurydzy i tutaj jesteśmy bezsilni, bo praktycznie zaprawianie nasion jest oczywiście dodatkowym kosztem i zachęcamy, że jeśli jest ryzyko duże, to żeby jednak podnieść te koszty, mieć plantację.
Nie doprowadzać do tego, żeby na przykład ona została zdziesiątkowana i trzydzieści czy ileś procent brakowało, albo nawet czterdzieści procent nam brakowało na powierzchni ilości roślin, to nie spodziewajmy się, że wtedy będzie właściwy plon. Z tymi ptakami, jak żurawie, jak inne ptaki, chociażby łabędzie, które może w kukurydzy nie robią takich szkód, te, te szkodniki nie są na liście i nie można nawet wystąpić o odszkodowanie.
Mhm.
Myśliwi płacą za to, za co odpowiadają, za dziki, za różne inne zwierzęta.
Panie Tadeuszu, wróćmy do tej logistyki siewu kukurydzy w Pana gospodarstwie. Rozumiem, że Pan wysiewa kilka odmian w swoim gospodarstwie. To są odmiany przede wszystkim z przeznaczeniem na ziarno, tak? Tylko i wyłącznie. I właśnie, czy Pan patrzy na typ ziarna, czy zawsze flinty Pan wysiewa przed dentami, bo dużo jest też odmian typu ziarna pośredniego. Jak Pan patrzy na wczesność, które, jak, jak to po kolei wygląda w Pana gospodarstwie?
Kiedyś nie zwracaliśmy na to uwagi, ale jak rozbieramy technologię na fragmenty, to na końcu są zbiory i suszenie. I okazuje się, że denty mają tą przewagę nad flintami, że one lepiej oddają wodę przez roślinę, przez co przy tym samym terminie siewu, przy tej samej liczbie V O będziemy mieli niższą wilgotność przy zbiorze.
Mhm.
Mało tego, na suszarni ten typ ziarna o wiele lepiej, czyli taniej się praktycznie suszy, a każdy element, to co powiedziałem w technologii, patrzymy pod względem również ekonomicznym, szukamy optymalnych kosztów, żeby mieć maksymalny efekt. Nie zawsze się to udaje, bo nieraz nam pogoda, różne inne warunki korygują to i ta utrata tego plonu w odpowiedniej ilości, w zależności od skali, jest. Ale tutaj dobieramy również pod kątem suszenia. Drugie, druga rzecz. Ostatnio genetyka poszła dalej i ja bardzo się cieszę, bo uważam, że należy współpracować z firmami, należy z moją uczelnią współpracować chociażby i tutaj dobieramy takie odmiany, które nazywają je aquamaxy. Są to rośliny, które mają dodatkową cechę odporności na okresowe niedobory wody. Niejednokrotnie one wytrzymują siedem do dziesięciu dni dłużej przy tych stresowych, stresowej ilości nasłonecznienia, przy braku opadów. W związku z tym niejednokrotnie później, nawet kiedy przychodzi spóźniony deszcz, to przy, fli, przy pozostałych odmianach będziemy mieli ten efekt spadku, natomiast tutaj może niewielki albo w ogóle nie mamy tego spadku. Te nasiona są już powszechnie stosowane w różnych firmach, ale wszystkie te cechy, o których mówimy, są istotne i ważne, bo to jest Dzisiaj praktycznie to nie mówimy już o parametrach takich zbioru, że ilość ton kiszonki w pryzmie. Nie, ilość energii w pryzmie, nie ilość ton w silosie ziarna, tylko ilość złotówek w kieszeni, ile mi zostaje, to jest właściwym parametrem, dlatego że maksymalizowanie kosztów, ściganie się w plonach, można to robić, tylko po przekroczeniu kosztów optymalnych wchodzimy w koszty krańcowe i już później niekoniecznie zwiększając nakłady mamy zwiększony dochód rolniczy. Żeby
Czy ja dobrze pana, panie Tadeuszu, pana zrozumiałam, że pan wysiewa nie, nie patrzy tutaj pod kątem typu ziarna, nie, nie zwraca pan na to uwagę przy siewie bezpośrednio, nie wybiera pan tych odmian?
nie no, my zbieramy, my siejemy typ ziarna dent, ponieważ po wszystko, mało tego, robimy również dobór tych aquamaxów, czyli odporności na okresowe niedobory wody.
Wszystko, na, na całej powierzchni, tak? Aha, rozumiem. Mhm, rozumiem.
My praktycznie zabezpieczamy się dzisiaj, kiedy mamy, jesteśmy tuż przed siewem, nie potrafimy powiedzieć, jakie będą ilości opadów w lipcu, w sierpniu, kiedy tej wody jest potrzebna większa ilość.
Mhm.
I tak na wszelki wypadek uznajemy, że te cechy jest wskazane, żeby również wysiewać, czyli ten i odporność na okresowe niedobory.
Mhm. Czy pan tutaj, jeśli chodzi o obsadę, czy pan stosuje się do tych zaleceń hodowców i wysiewa tak, jak oni zalecają, czy pan troszeczkę kombinuje? Jeśli chodzi o poszczególne odmiany, jak pan obserwuje właśnie sytuację pogodową, czy pan coś, coś pan tutaj zmienia w swoim gospodarstwie i ma pan jakieś doświadczenia związane z tym?
No, kombinować podobnież nie można, bo to kombinować podobnie. Natomiast o, oczywiście, że bierzemy to wszystko pod uwagę, bo to jest istotne i ważne, żeby te wszystkie elementy pozbierać, tą wiedzę, którą mamy, ale muszę powiedzieć tak, że gospodarstwo nasze rodzinne, czyli syna, córki, moje z żoną, jest wpisane w europejski system gospodarstw wdrożeniowych. My prowadzimy również w gospodarstwie precyzyjne rolnictwo, mamy uproszczoną uprawę, czyli dbamy o glebę praktycznie, uznajemy, a tutaj znowu, jeśli mówimy o obsadzie, to jest istotne i ważne, bo musimy poznać tą glebę. Tą glebę nie wszyscy od razu, ktoś kto kupi tą glebę, trzeba się tego nauczyć, jaka, jakie ona ma cechy. Jeśli jest to gleba w miarę dobra, to gęstość, mimo że każda odmiana ma zalecenia indywidualne, czy to na kiszonkę, czy na ziarno, tam są jeszcze różnice też i należy się tej etykiety praktycznie trzymać, ale z kolei rolnik w gospodarstwie, mając gleby lepsze, może siać gęściej, bo to może mu przynieść pozytywny efekt, a na glebach słabych, piaszczystych, przepuszczalnych, siejemy mniejszą obsadę. Mamy w gospodarstwie taką możliwość, że do komputera po badaniach gleby, po, to, to jest z nawozami, to jest z nasionami, że tam, gdzie są warunki gorsze glebowe, to wysiewamy rzadziej, a to niejednokrotnie jest na jednym i tym samym polu. Mam takie pole, które jest od klasy gdzieś piątej do klasy trzeciej A. Taka zmienność jest duża i to już komputer reguluje, na którym fragmencie pola zasiać ma gęściej, a na tym piasku zasiać po prostu rzadziej. Chodzi przede wszystkim o wodę tutaj, bo ona jest decydująca, jeśli chodzi o plon i zbiór. To samo mamy przy nawozach, że po badaniu gleby widzimy tą różnicę, jaka jest, że gleby bardziej zasobne, można tych nawozów wysiewać tam mniej, na glebach słabszych wysiewamy więcej i to już praktycznie komputer decyduje, w którym fragmencie pola jest odpowiednia ilość tych nawozów. Mało tego, mamy również na starym kombajnie, dwadzieścia sześć lat kombajn ma, urządzenie, które waży, ile kukurydzy w danej sekundzie wpada do zbiornika i my możemy zrobić również mapę plonu na polu. Okazuje się ku mojemu olbrzymiemu zdziwieniu, kiedy syn zainstalował na kombajnie to urządzenie, czyli wagę i wilgotnościomierz, że w niektórych fragmentach tego samego pola różnica była niesamowita, bo mieliśmy na przykład siedemnaście ton mokrego ziarna, a w innym pięćdziesiąt metrów dalej mieliśmy na przykład dwanaście trzynaście ton ziarna. Proszę zauważyć, jaka jest duża różnica. Mają, posiadając te informacje, jest ważne, żeby potrafić nimi zarządzać. Zajmuje się tym praktycznie syn od badań gleby, od wysiewu nawozów, od rozkładu nasion, poprzez pryskanie chwastów, a nie gleby, bo pierwszy zabieg, który robimy na chwasty, jest doglebowy, czyli na całej powierzchni, ale kiedy kukurydza wzrasta i są problemy z chwastami i my się niejednokrotnie zastanawiamy z firmami, dlaczego dana, dany fragment pola, nawet chwastów wrażliwych, puścił i one wylazły. Gdybyśmy z tym nic nie robili, to na, na pewno kukurydza miałaby mniejszy wzrost, plon, jakość, tutaj nie ma wątpliwości. Syn oblatuje pola nasze dronem, skanuje je I już później przy komputerze nanosi to na mapę pola, w którym miejscu i w które fragmenty opryskiwacz ma pryskać. Drugi zabieg już robimy na poziomie trzydziestu tylko procent, czterdziestu procent, niejednokrotnie tylko dwudziestu procent. W związku z tym ja się obrażam trochę, jak mi mówią, że jak dwadzieścia czy ileś środków jest do stosowania w kukurydzy, że ja wszystkie będę stosował. W związku z tym my pryskamy drugi raz chwasty, a nie glebę. I to robi za nas komputer.
Mhm, dobrze. Panie, Panie Tadeuszu, serdecznie dziękuję za rozmowę.